Tu się nic nie dzieje. Tymi możemy też ruszyć, tam wspierać. Tutaj nic ciekawego, tutaj nic. Tutaj też średnio. A możemy więcej dać ludzi tutaj, żeby ten magazyn szybciej zrobić. Ale za to wydaje mi się... O właśnie. Że tych 19 też moglibyśmy podesłać na linię frontu. Tutaj więcej ofiar możemy złożyć. Ta mana to nam się ostro <laughs> pokończyła. Tutaj ilu tylko damy radę, to poświęcę. Tak samo tutaj. Many księżyca akurat jeszcze mamy, ale gwiazd by się sprzedała. Nie tutaj, tylko tutaj. Tutaj też możemy nieco ich złożyć w ofiarach. O, aż 20. Dobra, powiedzmy, że tu jest w miarę ok. Tutaj widzę, że znowu możemy trochę tych wojowników wziąć i pchnąć. Nawet taką tutaj armię. I ich gdzieś aż dotąd pchnąć. Zapiszmy. No to już powoli będzie tutaj finish nadciągał. Coraz mniej mają tych tutaj. O, tutaj jeszcze więcej ofiar. To wygramy, tutaj nic kompletnie nie ma.
No to może jednego wojownika zostawimy, żeby poniósł pewną śmierć. Tutaj te wsparcie, a tymi dotąd. Ok. Tutaj przybyły posiłki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu szermiarzy tu by się sprzedało. Fajnie, że widzę, że nawet nie trzeba móc produkować bali, żeby mieć ich dużo. Tu jeszcze jeden w sumie sprzedałby się. Dwóch. A jeszcze nie ma dwóch. Okej, to jest tak. Z tych zrezygnujemy, tych tutaj trzeba dodać. No i zaczyna być sympatycznie. Jak to jest z jedzeniem wyglądamy? Są zapasy. I nie takie małe. Kolejne wsparcie i możemy dalej iść bić. Ale najpierw musimy jakoś tutaj się ustawić. Więc tak, ty tutaj brakuje tobie. W sumie może nie tyle co brakuje, co gdybyś na przykład użył dwóch więcej tych, to mogłoby być nawet spoko. Więc tak, to co ja chcę zobaczyć. Ilu liczna jest ta armia plus ta armia plus... W sumie tutaj to wszystko może wejść. Ci będą mogli tutaj pilnować.
Kapłan Księżyca by się sprzedaje, na przykład ten Garkuna mógłby być całkiem niezłym tutaj wsparciem. Dobra, przerzucimy to większą ilość właśnie tych panów na Garkuna. Tak samo temu przerzucimy. Ok. Jeszcze niech Garkuna też się tam uda. Zapiszemy. O, teraz szczurze pola. Skalne bramy i tak dalej. Takie szmery, bajery. Ale myślę, że najpierw szczurze pola zajmiemy. Wszyscy tutaj proszę mi wejść. To był mały zapas, ale on jest za mały. A tutaj ta armia też niech tutaj zajdzie. Teraz tak. Ty chodź tu. Wy chodźcie tu. Wy chodźcie tu. Ty chodź tu. Ty chodź tu. Balisty tu. O, to jest olbrzymia prowincja, ale słabo rozbudowana. Tutaj to można by zrobić wielkie imperium. Jest tak, gdzie oni są i jak wielką mają armię, to mnie najbardziej interesuje. Holy crap. Pytanie ze 100 punktów, gdzie jest Wally? Ci tutaj już nadchodzą. Dobra. To może nie do końca ładnie jesteśmy ustawieni.
Właśnie, ci hodowcy kotów niech tutaj się skuszą. Dobra, tutaj bitwa wygrana. Straty trochę były. A nie takie duże, jak na nieco większą armię od naszej własnej. No i już powoli dokonujemy zaborów i rozkładamy te państwo Teotitlan. Cheaterskie państwo Teotitlan, które na nie 20-30 niewolników utrzymuje armię 200 albo 250. Jak straty? No, całkiem, całkiem. <laughs> Biorąc pod uwagę, że zaraz dostaniemy uzupełnienia, to nie jest tak źle, jakby się wydawać mogło. No może takich ustawimy nawet. Tutaj tak sobie też widzę, że jest. Darkuna też tutaj straty miał. Taka trochę powoli się zaczyna rzeźnia tutaj robić. Zapiszmy. No ale Teotitlanie zostali już dosyć poważnie przycięci w rozmiarze. Taka ciekawostka mnie ciekawi. Ile ja mam? 48 balist. Tutaj widzę, możemy trochę naprodukować jednostek. Tutaj ze skalnymi bramami związana jest pewna misja. Więc wolę naszą będzie trzeba ją wykonać, bo nie mam innego wyboru. Jeżeli chcę zniszczyć całkowicie Teotitlan, to muszę im też rozwalić tę armię.
Tutaj armie się szkolą. Tutaj luz, tutaj luz. Tutaj dosyć ładna armia już jest. I cały czas idą posiłki. Może nie, tylko w domu dusz będą mieli maksymalnie dużą armię, to jest ten minus. Tam będą mieli armię 350 z balistami, ze wszystkim. Więc jeżeli mogę na to zdziałać, to wolałbym się tam pchać jako ostatnie miejsca. Ewentualnie wpchać się tam, gdzie będę miał przynajmniej dużo many. Tutaj więcej niewolników do poświęcenia. O, teraz many przecież te wojny błyskawiczne mi naprawdę nieźle ścięło. W sumie tutaj mamy piramidę gwiazd. Zainwestujmy w nią. Gdzie to było? To jest pytanie za 100 punktów. To było. Dobra, tutaj ładną sobie ofiarę złożyliśmy. Jest tak, tutaj. Dla księżyca możemy coś złożyć. Tutaj też dla gwiazd. Ofiara jest. Teraz tak, tutaj dla natury też by się przydało, bo zaczęło nam ubywać. Tak samo zresztą jak tutaj. 17, czemu nie? Jest tak, tutaj tych 12. Pójdzie tutaj. Tutaj cały czas powstają armie. Jest tak, tutaj mało się dzieje. Ale za to tutaj dosyć dużo się dzieje. Tych tutaj poświęcimy, bo najbliżej. Tutaj na razie bez różnicy. Tutaj możemy trochę ludzików poświęcić.
Tu 12 i tu 14. Tu nic nie ma do poświęcenia. Tutaj z kolei jest coś, co możemy poświęcić. Ale niewielu. To jest ok. To jest manę bardziej potrzebujemy, aniżeli żołnierzy. Taktyka Blitzkrieg. Dobra. Tu jest ok. Teraz nie potrzebujemy tutaj aż tak dużej armii. Ale tu mamy przynajmniej zapasy. Tych nie potrzebuję. Tego za to chcę. Tomo. On ma dość dużą armię. I ta armia powinna sobie poradzić z tym, do czego chcę ją wykorzystać. Dodatkowo damy im balisty. Wydaje mi się, że taka armia powinna podołać spokojnie wykonać te skalne bramy. Nigdy tego nie robiłem, więc nie jestem do końca pewien. A tutaj co się stało? A, bo to była neutralna. Tutaj znowu jednego zostawimy. Źle <laughs> zrobiłem, ja to nie tak powinienem. Tak, o. Wsparcie, wsparcie. I atakujemy. I to jest ta misja, która pewnie 30 odcinków wcześniej się pojawiła, dopiero się za nią zabieram.
No to ci wojownicy niezły moment wybrali w sumie, jak ich tak ostro Teotitlan i tak szybko bijemy. Więc generalnie prowadzimy teraz Blitzkrieg w tamtych czasów. Tam ci biedni tubylcy nawet nie wiedzieli czegoś takiego i nie wiedzą, co to oznacza, a zanim się dowiedzą, to już leżą na ziemi z wybitą włócznią, oszczepem, strzałą albo z rozharatanym brzuchem. Zająć wielką piramidę, okej. Wy tutaj chodźcie. Nowy bohater. Skalaki. My sobie tutaj poradzimy doskonale. Ja tylko kurde, gdzie jest ten magiczny klucz? Mam nadzieję, że ten skalaki cały go ma. Musimy zająć to. No tutaj źle nie będzie. To te balisty wziąłem. One sobie poradzą. Wytłuką wszystkich łuczników, bo one mają zasięg dalszy niż jacykolwiek łucznicy. Tych możemy zgrupować. Nie żeby oni byli nam do czegokolwiek potrzebni. Moment. Tędy nie przejdziemy, więc ten klucz powinien być już w naszym władaniu. Teraz tak, te super balisty. Tutaj przesuniemy dalej. Czołgi. Dobra, tutaj może stop. Tutaj zaczniemy wystrzeliwać. Zanim oni tutaj nawet pomyślą, żeby nam robić jakąś szkodę, to już będzie po nich.
No to balista muszę powiedzieć, że wrażenia to robią. Dobra. Zobacz, czy ty masz ten klucz, bo jak nie, to będzie niezbyt fajnie. Wiem, że też jest taktyka na balisty, żeby bardzo dużo ich porobić i wtedy to naprawdę proste jest, tak samo jak z łucznikami. I generalnie on nie ma magicznego klucza. To oznacza, że będzie trzeba ten magiczny klucz poszukać, co będzie bardzo upierdliwe. Wow, ale ten zasuwa po tych krzakach.
Estaka. Gisache.
Tu jest magiczny klucz. Okej. Czyli tutaj ta cała ekipa też może się cofnąć. Ja pierdzielę, nie? Szybszego poruszania się wśród drzew. No fajnie. Dobrze, jak tutaj jest ten magiczny klucz, to okej. Mam nadzieję, że to jest to.
Gisache. Bastena ha. Gisache.
Jestem ciekawy, jak tutaj ich pokaramy.